Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Alkatrii. I dzisiaj, jak widzicie na trackerze, mm, wykonamy sobie y, zadania dzienne, questy dzienne, mm, przygotowane na dzisiaj. Znaczy, nie, chyba nie oba, wiecie, bo mam wrażenie, że nie wyrobimy się w y, tym obrębie dziesięciu minut, który zaplanowałem. Ehm, aczkolwiek ile się da, tyle zrobimy. Ehm, piętnaście rud żelaza do wydobycia oraz trzydzieści kłód dębowych, więc jeśli któregoś dzisiaj nie wykonamy, to zrobimy go w następnym odcinku. Ehm, no i co? No i myślę, że głównie dzisiaj będziemy tutaj dla jakiegoś, e, powiedzmy, mam nadzieję, że dobrego gadania. E, no bo nie wiem, ile osób interesu- <laughs> interesują kłody e, czy, e, czy rudy. No chyba, że jest ktoś nowy i chce się nauczyć, jak je zbierać, no to zbieracie je przede wszystkim narzędziami. Dziękuję bardzo, polecam się, poradnik by me. Mm, tylko kurde jest ciężko, bo dalej mi laguje, tak jak tydzień temu, a dla, dla was tydzień temu, a dla mnie tak jak przed chwilą, bo jak mówiłem, nagrywam wam to wszystko z wyprzedzeniem, dlatego mam ciągle tę samą koszulkę i tak dalej. Um, o, to może kłody dębowe, skoro już jesteśmy obok, myślę, że to będzie to. Mm, nagrywam wam to z wyprzedzeniem dwudziestego czwartego w sobotę, dwudziestego czwartego czerwca oczywiście. No i co mnie tutaj zblokowało? Czemu nie mogę zbierać? No. Ehm, ponieważ w niedzielę dwudziestego piątego wyruszyłem w podróż, która, która prowadzi mnie na obozy, na których jestem w tym momencie, kiedy to oglądacie, dokładnie w tym momencie. Jestem na obozach młodzieżowych jako wychowawca, mm, więc w ten sposób to rozegrałem. W ten sposób spędzam tegoroczne wakacje. Chętnie się dowiem, jak wy spędzacie wakacje tegoroczne. Więc możecie dawać znać w komentarzach. No i tak jak mówię, no tutaj musiałem wam nagrać po prostu z wyprzedzeniem, bo nie chcę was zostawić bez niczego w wakacje, więc myślę, że to dla was yy, zrozumiałe. O! Jak kłoda się nie odnawia, to znika. Pytę. To dość pomocne, bo wiem wtedy, czy warto czekać, czy nie. Pole z surowcem zostało zużyte. Ej, to jest bardzo fajna aktualizacja, super szynkacz. Nie wiem, kto z was to ogarnął. Chyba Gitu było od programowania, co nie? Tak czy siak duże propsy. To jest bardzo dobry pomysł, bo stałem i czekałem jak debil zawsze, czy, czy jeszcze się to odnowi, czy już nie. A teraz przynajmniej jest to z góry jasne. Dobra, tutaj chyba nic już ciekawego, interesującego mnie nie znajdę.
No weź giń. E, więc szukamy dalej dębów. E, na pewno są mapkę niżej. A czy są gdzieś tutaj jeszcze, to ja nie wiem. E, ale dobra, idziemy mapkę niżej. Mm, to, co was czeka jeszcze w kolejnych odcinkach, poza dzisiejszym rąbaniem drewna, mm, to na pewno jeszcze ten questik właśnie z rudami żelaza i na pewno jeszcze będę w międzyczasie em, robił kolejny dungeon ten tutaj. No i może spróbujemy sobie przyzwać jakiegoś potwora w przyzywalni też w innym odcinku. Staram się tutaj na każdy odcinek wam jeden rodzaj kontentu w miarę zbierać, robić. Ze względu na to, że nie chcę, żeby mi się wyczerpał, bo w jeden dzień jak robię, no to i wy wykorzystam w końcu wszystkie questy dzienne i wszystkie dungeony sobie poblokuję i tak dalej, więc chcę zrobić ile mogę. Yy, chcę zrobić ile mogę po prostu, yy, ile się da w ten jeden dzień, żeby wam tutaj yy, jak najbardziej te wakacje yy, zapełnić po prostu. No, gnojku, czemu się nie możesz ruszyć? No, zblokowałeś się, deklu jeden. E, dobra, o nie, wy widzicie, jak ta postać, postać chodzi, o ja pierdzielę. Gościu, no, na siłowni dzisiaj byłeś, nogi robiłeś, to chudź normalnie. Dobra, chyba nam wystarczy tych kłód w okolicy, gorące kłody w twojej okolicy. A, więc, em, więc będzie ideolo. No i po wykonaniu tego questika myślę, że zakończymy i będziemy od razu próbowali, ja będę próbował od razu brać się za następny odcineczek, żeby wam tutaj ładnie to nagrać. O, bardzo dobrze. Nosiciela, mam nadzieję, że niczego niebezpiecznego. Um, no. E, zobaczymy, jak tam teraz w ogóle te nagrody za dzienne. Obstawiam, że akurat za dzienne to nie zmieniali. Coś mam takie odczucie, że pewnie, pewnie nie, nie zmieniali nagród za dzienne questy, tylko za zwykłe, więc e, tutaj raczej nie będzie, nie będzie zmianowego szału. E, wiem że jeszcze, że kwestia itemków się też e, miała zmieniać, co do lotów z mobków. E, więc e, to też e, w sumie chyba na plus, bo e, ja nawet kiedyś komentowałem w sumie, że z jednej strony jest to fajne, z drugiej strony duże ułatwienie, że na przykład wylatuje wam e, jakieś, nie wiem, dziesięć różnych wersji jednego itemku, itemka i co level macie praktycznie itemek. Jest to plus, jeśli chodzi o wygodę szukania ekwipunku, jest to minus, jeśli chodzi o nadmierne ułatwianie, bo w takim momencie rzadko zagląda się do handlarzy po coś do kupienia, a po coś ci handlarze chyba zostali tutaj przy, przygotowani i zaprogramowani, czy te sklepy jakoś powstały i tak dalej. Myślę, że w konkretnym celu, więc szkoda, żeby mm, byli tacy porzuceni. Tym bardziej, że no psuje się rynek, moi drodzy, psuje się rynek, gdzie jest, gdzie jest jakiś przyrost, jak oni będą podat- podatki płacić, w sumie jak, jak płacić podatki, jak nie mają żadnego O, jak, jak nie mają żadnego tego. Nie mają żadnego e, przyrostu. Kłoda sosnowa. Pytę, dostaliśmy kłodę sosnową, zawsze marzyłem o kłodzie sosnowej, ale sosna mi nie jest potrzebna. E, więc czy tutaj, tutaj musi być jeszcze jakiś dąb? Jest dąb. Dobrze, bardzo dobrze. To może być dłuższy odcinek niż planowałem, ale chyba tylko dlatego, że czasochłonne jest szukanie i ścinanie tego drzewa. E, no ale trudno, no. Coś, coś tam zawsze się dzieje ciekawego. E, gdzieś tu może, nie wiem, fajerwerki wybuchną, e, świat zacznie płonąć, najazd piratów się zrobi czy coś. Mm, wszystko mi jedno. Byle się coś działo. Ja już praktycznie wypalam tematy, o których gadam i to jest dla mnie takie dziwne, bo to, że cały dzień dzisiaj nagrywam dla was odcinki z różnych gier na, na dwa miesiące do przodu i to, to sprawia, że po prostu wyłącza mi się już to gadane, które mam i zaczynam po prostu zastanawiać się nad tym, o czym w ogóle gadać i dla mnie już nawet w tym momencie tematem jest to właśnie, o czym mówię, czyli jako temat wykorzystałem to, że już nie wiem, o czym gadać, co nie? To trzeba być mastermindem po prostu. No dobra, tutaj coś już się do mnie dobija. A, zwykłe powiadomki chyba, chyba. Przynajmniej Messengera mi na zablokowanym nie wyświetla. No trudno. E, poczekają. Mamy ważniejsze sprawy na głowie. Kurde no. Kto taki tak agresywnie się tu dobija? No nikt. Instagram się dobija agresywnie. Tak to jest, jak wysyłacie, dajcie znać, czy też tak robicie, że wysyłacie swoim dobrym znajomym yy, tak dużo yy, rolek na Insta, czy tam TikToków, zależy kto z czego bardziej korzysta, yy, że potem oni mm, mają takie ech, te, te, takie już zmęczenie materiału tym wszystkim. Dwie siekiery złamałem, kurde. Dobrze, że złotej nie używam, bo jest jedna. Um, no i my mamy jeszcze coś takiego właśnie, że jak sobie to wysyłamy, to jako potwierdzenie, że coś się obejrzało, e, serduszkujemy ten e, filmik, który wysyłamy, tę rolkę. I jak wyślę na przykład trzydzieści rolek, to potem mam trzydzieści powiadomień o serduszku i one mi przychodzą co chwilę. I teraz w tym momencie mam ten moment. W tym momencie mam ten moment, tak. E, mam e, ten punkt, powiedzmy, programu, że kumpela zaczęła lajkować, co jej e, powysyłałem. Na szczęście nie jest tego trzydzieści, więc zaraz przestanie mi ten telefon dawać znać o sobie, ale mimo wszystko. E, zresztą wcisnąłem się w taką pułapkę, bo e, na przykład potrafię pięćdziesiąt wysłać tych rolek, jak, jak bardziej przy no life'ie sobie na telefonie.
I wtedy mam pięćdziesiąt powiadomień z rzędu. No kurde, to już mnie wtedy coś strzela. No. E, dobra, czy tu gdzieś jeszcze jakieś dęby znajdziemy? Jakieś dęby, kurde, ten? Widzę, widzę. Dwa dęby przynajmniej. Z każdego po kilka razy, ale to już jeden nam wystarczy. No i wpytę. Więc ostatnie dęby, ostatnie kłody dębowe i szczerze, już te questy oba to ja oddam w następnym odcinku, bo tutaj będę miał wygodnie skoczyć sobie do jakiejś groty, jak już jestem poza miastem. I w tej grocie sobie e, poszukać żelaza. E, więc nie będę was już, e, już zadręczał tym, żeby zrobić rundkę znowu do miasta, tym bardziej, że to zadręczyłoby też mnie, bo tam są lagi. A tutaj da się żyć. Dobra, to tyle na dziś, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się spodobał taki bardziej przegadany odcineczek. Jeśli tak, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!